Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj zakupiłem właśnie taką e, łuparkę do drewna firmy Riwall. Jest to czeska firma. E, mam z tej firmy e, myjkę ciśnieniową i bardzo dobrze mi się sprawuje, chociaż krótko ją mam, ale jest na pewno na mosiężnej głowicy, także lepsza niż e, Karcher. Dlatego też e, postanowiłem zakupić sobie właśnie oto taką e, łuparkę firmy Riwall. Jest to model R E L S siedemset dwadzieścia dwa S T. Jak na zdjęciu widzicie, macie tutaj samą łuparkę, a tutaj macie montowany taki stelaż. Możecie podnieść tą łuparkę do góry. W tym celu trzeba ją wypakować. Ja już ją wypakowałem. Jest ona tutaj. I te dodatkowe części, które znajdują się tutaj, ja sobie tak porozkładałem. Tak to mniej więcej wygląda. Kosza nie będę montował, dlatego też tutaj go nie ma, on tylko będzie przeszkadzał. E, Dlatego też za chwilę będziemy demontować e, według instrukcji kółka. E, Najpierw z tyłu zdemontujemy kółka i będziemy działać dalej. Żeby zdemontować kółka, należy zdemontować właśnie te osłonki. Śrubokręt wkładamy po prostu płaski tutaj i kapselek nam odpada. Następnie będziemy zdejmować właśnie tutaj tą zawleczkę, wyprostujemy i sobie ją wyciągniemy z jednej i z drugiej strony. Jako że tutaj mi się opiera o paletę, przejdę sobie z drugiej strony. Jak widzicie, zawleczka prawie sama już wyle-, wyleciała, już jest wyjęta. Zdejmiemy też podkładkę i mamy już kółko zdjęte. Robimy tą samą czynność z drugiej strony. Kółka mamy już zdjęte, jak widzicie, leżą sobie tam. Ja w międzyczasie sobie według instrukcji przygotowałem właśnie taki stelaż. No i będziemy go skręcać właśnie tymi czterema śrubami, które nie mają podkładek. Po skręceniu tego właśnie stelażu w taki właśnie oto sposób dwoma śrubami w tym miejscu i w tym miejscu przystępujemy do montażu kółek.
Kółka już są zamontowane. E, także jeszcze pozostały nam zaślepki do pozakładania na te kółka i przykręcamy dwa następne e, profile tu w te otwory, które są tu i tu. E, uprzednio patrząc, w którym kierunku mają, one, jak pamiętam, to one mają się schodzić do środka. Także trzeba na to zwrócić uwagę. Jak widzicie, schodzą się do środka. Przed dalszym montażem należy zdemontować te nóżki z blachy, które są w wersji stołowej. Trzeba je odkręcić pięć śrub zamkowych i je po prostu zdemontować. I musimy wrócić się krok wcześniej. Jako że ja przykręciłem już te profile, muszę je zdemontować i najpierw muszę je założyć na właśnie tutaj te bolce od kółek i pewnie w tą dziurkę będą pasować i po prostu je skręcić. I dopiero będziemy je przykręcać właśnie do tego stelaża w tej kolejności. No właśnie tak to wygląda, tak to mniej więcej wygląda, jak to zamontować. Nie wiem, czy to mi się uda nagrać, ale tam jest tak mało miejsca. Jak widzicie, ja robiłem tą trudniejszą opcją łebkiem na zewnątrz i nakrętką do środka. Masakra z miejscem jest, jak ktoś ma krótkie palce, jak ja na przykład, to, to będzie miał co robić. Będzie się musiał chyba wspomagać, nie wiem, dwoma rękami, żeby tą jedną nakrętkę tam przykręcić. No ale nic, kto to wymyślił, <laughs> nie wiem, ale dobry to pomysł nie jest, bo wystarczyło po prostu tam od właśnie wewnętrznej strony przyspawać nakrętkę, przegwintować i przygotować do montażu samodzielnie. No ale widać koszty produkcyjne cięli sobie i, <laughs> i tak to sobie wymyśli z udręką dla użytkownika. A nic, montujemy to tylko raz, także nie chciałem tą łatwiejszą wersją, żeby wychodziła właśnie śruba w tą stronę, bo gdzieś bym mógł się zaczepiać albo coś, dlatego wolałem ją schować pod spód. Mi się wydaje, że ta wersja jest lepsza niż, niż z śrubą odwrotnie, dlatego też tak to zrobiłem. Teraz właśnie będziemy nakładać stelaż na te dwie rurki i przykręcimy górę. Powiem Wam, to co było z tymi poprzednimi śrubami, to jest nic w porównaniu z tymi śrubami zamkowymi. Jako że te dwie dolne da się przykręcić, tak te dwie za cholerę Osoba z krótkimi palcami no, ma bardzo ciężko. Nie wiem, jak osoba z dłuższymi palcami sobie z tym poradzi. Nie, dlatego też ja na razie zostawiam to w tej formie, ewentualnie sobie dorobię i przepuszczę sobie zwykłe śruby z drugiej strony i, i może tak zobaczymy, jak to będzie działać, bo ja nie mogę tego przekręcić, dlatego też no chore to jest trochę. Także reasumując, tutaj mamy już wszystko poskręcane. Wysokość tego ja wcześniej przykręciłem na równo, jednak musiałem tą popuścić, dlatego też nie przykręcajcie tej już na stałe, jak będziecie skręcać stelaż, tylko żeby ona była luźna, lekko złapana, żeby trochę trzymała, ale żeby można było palcami odkręcić. Także będziecie montować właśnie ten tutaj tą podpórkę, to żebyście mogli sobie ją wyregulować góra, dół. Także na ten moment mamy wszystko. Tak mi się wydaje. A jeszcze osłony zostały do przykręcenia. I tyle. I w sumie ile? Pracuję tutaj około pół godziny. Pierwsze takie spostrzeżenia co do wysokości łupania. To dla kogoś, kto ma dwa metry, będzie ok, ale ktoś, kto ma metr siedemdziesiąt, no to będzie trochę wysoko, żeby ten klocek podnosić. Dlatego też myślę, jak ten problem rozwiązać by było najlepiej. No ale najlepiej to trzeba to skrócić wszystko o jakieś dwadzieścia centymetrów i ją umiejscowić gdzieś na tej wysokości, żeby ten klocek nie wkładać tutaj, bo on mi, on mi sięga tak już prawie, ja bym powiedział, mam metr siedemdziesiąt, tak w połowie tułowia jestem. Także trochę wysoko ten klocek. No ale nic, skręcone jest. To dołożymy jeszcze te dwie osłony. No i to będzie chyba na tyle. Resztę muszę doczytać, co tam było jeszcze przed pierwszym rozruchem. Wiem, że trzeba olej na pewno sprawdzić, poziom stanu oleju, jaki on jest. Nie wiem w ogóle, czy jest olej. Czytałem tam, nigdzie nie doczytałem. Tak pobieżnie czytając. Nie znalazłem, jaki to ma być olej. Tutaj widzę, że tu śruba odpowietrzająca musi być otwarta i zamknięta. Otwarta musi być na czas pracy, żeby nie wytwarzać podciśnienia, z tego co doczytałem, a zamknięta na czas transportu i nieużytkowania. Tyle wiem na ten moment. No i co? Zamontujemy te osłony i myślę, że to już będzie finalnie tak wyglądało. Jak wygląda to mniej więcej teraz.
O, coś takiego. Teraz to wygląda, jest wysoka, dlatego rękę muszę do góry podnosić. No, coś takiego wyszło z tego. Dla osób właśnie, którzy borykają się e, już e, z siłą, rąbaniem po piętnaście dwadzieścia metrów drewna na sezon, myślę, że to będzie super rozwiązanie. Dlatego też e, takie sobie zakupiłem. Chociaż mam siekierę Fiskarsa. Nie mówcie mi, że rąbać nie umiem. Mam siekierę Fiskarsa, ale e, jak traficie na odcinek taki e, mocno sękaty, to możecie sobie tą siekierę, wiecie gdzie wsadzić. E, No nie nadaje się. No, no. Do takich mocno sękatych, no ja wiem, że można obdziabać to drzewo dookoła i próbować tak, ale przy mocnym skręcie włókien to po prostu ta siekiera nie daje, nie daje rady. I bolą później ręce i mścisz się na takim jednym kawałku e, pół godziny i myślę, że z tym chociaż przez pół e, go przeciąć. Ja mam piec Atmosa D C dwadzieścia pięć S, e, dlatego też kupiłem e, właśnie tą łuparkę Riwalla, bo ona ma do pięćdziesięciu dwóch centymetrów, e, można właśnie klocek tutaj wsadzić, a ja mam takie średnio po czterdzieści pięć pięćdziesiąt max, e, bo takie sobie tnę i właśnie takie będę też wkładał, bo takie mieszczą mi się do pieca. Nie chcę drobniej, bo bez sensu jest ciąć na mniejsze kawałki i, i później te mniejsze kawałki nie ma jak poukładać w piecu, a tak to mam e, równo wszędzie poukładane, bez zbędnych szczelin, cały wsad zrobiony i myślę, że to mi się sprawdzi tutaj. Dlatego też jeszcze przymocujemy te osłony i później będzie sprawdzenie oleju. Zapraszam za chwilę. Jako że popełniłem błąd, gdyż instrukcja jest nieczytelna, e, widziałem na jednym filmie na YouTubie, że te śruby zamkowe, które są właśnie w tych miejscach, e, muszą być to te śruby z nakrętkami i podkładkami. Jako że tu przychodzi w tą, w ten otwór przychodzi e, Tutaj taki wspornik do trzymania tego stołu, który będzie tu montowany. Muszę wymienić właśnie na te śruby i po prostu no jako dłuższe będą, to może będzie lepiej je można wkręcić. Zaczynamy oczywiście od tej, nie zapominając, że musimy dać też tu wspornik. Także ja to złapię i Wam pokażę, o co chodzi. Wsporniki zamontowane. Jak widzicie, one są jeszcze luźne. Tak samo z jednej, z drugiej, z każdej strony. Ten trzeci też już tutaj włożyłem. Właśnie. I teraz przejdziemy do montowania tego blatu, który będzie tutaj. Ja już sobie go przygotowałem i sobie go właśnie skręciłem na dwie e, śrubki. One są te na krzyżak e, z nakrętką e, tą, co się z tym plastikiem, co się nie odkręca. Kurczę, wypadło mi z głowy. Samokontrującą. O, z nakrętką samokontrującą. No i teraz tą blachę musimy przyłożyć. Ja muszę na chwilę telefon odłożyć. Wstępnie już mam przykręcony właśnie ten stół. Nie było to super łatwe, ale nie jest to jakieś super trudne. Ważną rzeczą jest, skręcając ten panel, nie, po prostu złapcie sobie tylko, nie skręcajcie, żeby to było luźne, bo musicie przykręcić go właśnie tu w tym miejscu, a najgorzej wychodzi w tym miejscu właśnie tutaj. Nie wiem, czy będzie widać. O, właśnie tutaj najgorzej to wychodzi, bo e, po prostu jak go skręcicie na maksa, to, to z jednej strony nie wejdzie Wam ten felc. Te blachy są chyba niezbyt dobrze powyginane i tak nie pasują super. O właśnie. Tu macie przykręcony właśnie ten wspornik. To wszystko jest jeszcze luźne, muszę to wszystko poskręcać. Najpierw, jak widzicie, tu też jest luźno, bo nie chciało właśnie wejść tutaj. E, te wsporniki też są luźne, także teraz będę to właśnie skręcał. No i będę miał skręcony właśnie ten bok. Tu robiłem na tych najkrótszych, co były dodane do zestawu. E, Tutaj też chyba najkrótsze. Tak, to są te najkrótsze. Tutaj już nie miałem, <laughs> bo takie dali, nawet nie jest, nie jest napisane, gdzie która ma iść, to dałem takie. I teraz skręcę to razem do kupy właśnie. I później tą jeszcze muszę wykręcić, chociaż muszę, nie muszę. A może dam też tą z zamkiem z drugiej strony. To tylko chodzi o to, żeby się trzymało, ale żeby były jednakowe, to może jednak ją wymienię. No jak widzicie, ja już tutaj mam poskręcane, trzyma się wszystko. Poskręcałem tak, jak powinno być już. Teraz będziemy montować właśnie tą ostatnią blachę. To będą już tylko trzy śruby. Prawdopodobnie jedna tutaj, jedna z tych dwóch chyba i tutaj ten spornik. Śruby będziemy używać tylko takie, jakie mamy, czyli w sumie chyba tylko te długie. Chociaż mam jeszcze cztery czarne, zobaczymy. Całą łupareczkę mamy już złożoną. Tak ona wygląda. Szkoda, że producent nie przewidział ponumerowania śrub, która do czego służy, w które miejsce trzeba ją włożyć. Tak to na pewno by sprawniej to wszystko poszło. Zostaje nam domniemać tylko, czy właśnie śruby, które użyliśmy, są do, właśnie do tego celu. No ale myślę, że tak. Dlatego też tutaj, jak widzicie, jest poskręcane. Tutaj są na te czarne śruby. Tutaj jest ta dłuższa, jak mówiłem. Co jeszcze? Tutaj zmieniłem jednak, żeby to jednakowo wyglądało, bo była i tak w komplecie. Tutaj to jest jeszcze niedokręcona, muszę ją dokręcić. Także mniej więcej tak to wygląda. W instrukcji, co czytałem, do pracy musimy mieć, jak tak mamy zakręcony, to dwa obroty ma być odkręcony ten zaworek, tak żeby nie wytwarzać podciśnienia, żeby nie zepsuć, nie wiem, silnika czy tłoka, nie wiem, co tam jest w środku. No ale tak producent przewidział, że to ma być odpowietrzone, więc nie zapominamy, po pracy zamykamy, żeby nam się olej nie wylewał. No i co? No i to wszystko z mojej strony. Tak mniej więcej to wyszło.
Ile mogłem, tyle Wam pokazałem, jak to mniej więcej złożyć. Jak widzicie, tu wszystkie te śruby Wam pokażę, które jakie użyłem, żebyście nie musieli później myśleć, która do czego, gdzie to przykręcić, w który otwór włożyć. No tak mniej więcej trzeba przykładać i jak pasuje, tak kręcimy, wspomagając się tą książką. Wy się możecie wspomagać też również tym filmem, który dla Was zrobiłem. Jeżeli film Wam się podobał, dajcie proszę lajka, zasubskrybujcie kanał. Ja się muszę jeszcze tylko upewnić, czy olej jest w środku, czy trzeba nalać. Jak tak, to jaki olej trzeba użyć. I będziemy przechodzić do testu, no i pracy, bo drewno samo się nie zrobi. Trzeba połupać. Także pozdrawiam Was wszystkich. Do następnej części. Cześć. Przed pierwszym uruchomieniem należałoby sprawdzić stan oleju. Ja właśnie to teraz też robię. Nie wiem, czy będzie widać, ale yy, ja może pokażę palcem. W tym miejscu jest takie małe nacięcie i tam z pół centymetra od końca, dokładnie w tym miejscu jest takie małe nacięcie. Yy, domniemam, jeszcze nie sprawdziłem tego w książce, czy to jest minimum, maksimum. Wytarłem bagnet, wkładam go właśnie z powrotem tu w ten otworek. Jeszcze mi zostało dziesięć, może osiem milimetrów gwintu. I jak widzicie, oleju jest tak mniej więcej teraz w połowie. O, widzicie tą ciemniejszą stronę, to jest z olejem, a ta ładna świecąca to jest bez. I do tego pierścienia jest jakiś, powiedzmy, półtora centymetra, ale musimy jeszcze go wkręcić z centymetr, także powinno być ok. Ja teraz to zakręcę, także wiemy już, że olej mamy i możemy przystępować do pracy. Tą folijkę też możemy stąd zdjąć. Zakręcimy to właśnie imbusem. I możemy przystępować właśnie już do pracy. Pozdrawiam wszystkich.